Tu fontanny, tutaj jakieś takie małgłosy.
Pani, ja przyszedłem tu na dwunastą, tam.
Tutaj jakbym tu.
Ale wiesz sobie teraz obróć?
Fajnie jest, ja nie filmowałam, nie robiłam zdjęć. Jest fajny komentarz.
To wygląda.
No, koniec zatłoczony.
No, to jeszcze raz zobaczymy. Mi się zdaje, że czasami mi się robi.
Szanowni Państwo, za chwilę wjedziemy do tunelu pod Świną. Marzenia kilku pokoleń świnoujścian, które wreszcie stało się faktem. Cały tunel ma tysiąc siedemset osiemdziesiąt metrów długości. Przy jego budowie pracowało średnio trzysta osób na dobę, chwilami nawet trzysta pięćdziesiąt. W sumie zatrudnionych było dwa tysiące pracowników. Mówiąc obrazowo, tunel można podzielić na dwie części. Pierwsza to wloty i wyloty z tunelu po obu jego stronach. Właśnie wjeżdżamy w taki wlot od strony Wyspy Wolnej. Zarówno ten, jak i bliźniaczy na Wyspie Uznam zostały wykonane w postaci otwartego wykopu oraz metodą stropową. Druga część to zasadniczy tunel pod Świną, który wydrążyła potężna maszyna T B M. Rozpoczęła z Wyspy Uznam. Właśnie jesteśmy w miejscu, gdzie zakończyła drążenie. Ta część tunelu ma tysiąc czterysta osiemdziesiąt cztery metry, a jej wydrążenie trwało sześć miesięcy. W całym tunelu są cztery wyjścia ewakuacyjne, w tym dwa szczególne, wychodzące na grunt poza obudowę tunelu. Prowadzą na drogę ewakuacyjną, która biegnie pod jej obudowę. Aby powstały, budowa tunelu w tym miejscu została zlecona potężnymi pierścieniami. Dość powiedzieć, że każdy marzył startować. Następnie wikołąwóz przebił się przez tak specjalną obudowę, a specjalnymi hamulcami dotarło solankę o temperaturze minus trzydzieści pięć stopni Celsjusza. To właśnie ta solanka zamroziła tunel poza tunelem. Za chwilę po prawej stronie miniemy takie wyjście. Jest ono oznaczone kolorem zielonym. Budowa tych dwóch wyjść ewakuacyjnych była jednym z największych wyzwań dla wykonawcy tunelu pod Świną. Przygotowanie gruntu do Mrożenia trwało aż cztery miesiące, natomiast samo mrożenie kolejne dwa miesiące. Temperatura zamrożonego gruntu dochodziła do minus dwudziestu pięciu stopni Celsjusza. Dopiero wtedy zamrożenie na stałe gruncie wywiercono wyjścia ewakuacyjne. Szanowni Państwo, właśnie mijamy najgłębsze miejsce w tunelu. Znajdujemy się w tej chwili trzydzieści dziewięć metrów pod lustrem Świny. Tunel pod Świną jest podzielony na dwadzieścia cztery strefy detekcji pożaru. Punkty alarmowe zlokalizowane są co siedemdziesiąt pięć metrów. W samym tunelu jest zainstalowanych aż sto dziesięć kamer, między innymi szybkoobrotowe do przybliżania w celu rozpoznania sylwetki czy odczytania tablic rejestracyjnych. W sumie na całym obiekcie wraz z drogami dolotowymi i chodnikami obsługi pracują sto czterdzieści trzy osoby. Nad prawidłowym funkcjonowaniem tunelu i bezpieczeństwem czuwa kilkunastoosobowy zespół działu utrzymania tunelu, których kierownikiem jest Krzysztof Turkiewicz. W tunelu można jechać samochodem z prędkością maksymalną pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Przestrzeganie prędkości strzeże system odcinkowego pomiaru prędkości. Szanowni Państwo, właśnie mijamy miejsce, skąd maszyna T V M rozpoczęła drążenie tunelu pod Świną. Tu też zamontowane są potężne wentylatory. Podobne są także przy wjeździe od strony Wyspy Woli. W sumie tego typu wentylatorów jest w tunelu zamontowanych dziewięć. I tak oto kończy się nasza krótka podróż tunelem pod Świną. Znajdujemy się już na Wyspie Ufo. Za chwilę wyruszymy w drogę powrotną.
Fajny jest tam ten pan.